Siemano, tu Nitynit 24 bity. W dzisiejszym odcinku coś, co uwielbiam bardzo szczególnie w produkcji muzycznej, czyli synteza brzmień. Na pierwszy ogień idzie masakryczna 808, która brzmi tak. Do tego odcinka postanowiłem podejść zupełnie inaczej, czyli tworzyć w momencie nagrywania tego filmu. Tego dźwięku nie miałem przygotowanego już wcześniej, dzięki czemu możecie zobaczyć krok po kroku mój proces twórczy brzmienia. Bardzo mi na tym zależało, ponieważ aby nauczyć się kreacji brzmień, nie wystarczy jedynie nauczyć się konkretnych ruchów konkretnymi gałkami i tak dalej, tylko robić konkretne rzeczy w konkretnym celu. Dlatego gdy coś robimy w syntezie, myślimy najpierw o efekcie, który chcemy osiągnąć, a później myślimy, w jaki sposób możemy do tego dotrzeć, jakich narzędzi użyć. Oczywiście 808 jest tyle co producentów, a to tylko jeden z przykładów. Jednym może się podobać, innym nie, ale ważny jest tutaj proces twórczy. No i jest masakryczna, nie ma co powiedzieć. Dosyć tego gadania, zaczynajmy! Otwieramy więc Massive'a. I od razu po otwarciu zawsze polecam wam kliknąć tutaj File i New Sound. Ponieważ domyślnie ma ustawioną na przykład obwiednię głośności, więc będzie dużo lepiej go wyresetować. Więc zaczynajmy. Najpierw nuty. Narysujmy sobie coś, żebyśmy słyszeli dźwięk. Obniżmy o dwie oktawy. Jednak wyższy. I tutaj to obniżenie o dwie oktawy jest bardzo ważne wbrew pozorom, ponieważ teoretycznie moglibyśmy tutaj po prostu w innych oktawach napisać nuty. Jednak bardzo ważną rzeczą jest, że w zależności od tego, jakie nuty gramy, inaczej działają na przykład pewne filtry i tak dalej, które właśnie mamy na przykład tutaj. Więc dużo lepiej po prostu jest od razu ustawić na przykład dwie oktawy w dół, jeśli robimy coś basowego, na przykład stopę, ponieważ żeby lepiej to wszystko działało. Dobrze, zacznijmy więc od wyboru fali. Ja preferuję akurat piłę, która jest akurat ustawiona. Na początek potrzebujemy kliku na początku dźwięku. Weźmy więc pierwszą obwiednię. Jeszcze trochę mniej. OK. Dobrze, czas na filtr.
Oczywiście ustawiamy tutaj na monofon i w zależności od tego, jakie będziemy chcieli tutaj slajdy pomiędzy dźwiękami, no to oczywiście time'em regulujemy. Możemy dać nieco większy atak na początku tej stopy 808, czyli tutaj obniżamy jej głośność, kiedy brzmi i decay ustawiamy wedle uznania. Możemy ją również nieco przesterować, może jeszcze w tym miejscu, ale tutaj posłużyłbym się obwiednią, aby przester był tylko na początku dźwięku. Dobrze, dajmy jej trochę wybrzmienia. I chciałbym, aby ta stopa schodziła delikatnie w dół po zagraniu nuty. Czyli musimy kilka rzeczy przestawić. Możliwe, że jeszcze bardziej. Chociaż jednak.
Zmniejszę nieco tego klika. Dobrze, i dodajmy teraz modulację oscylatora. To jest to. Zobaczmy, jak ring mode się spisze. Dobrze, jeszcze delikatnie to zejście. I dodajmy jeszcze nieco ataku od filtra. Bardzo mało tutaj dodaliśmy tych wysokich częstotliwości w filtrze, jednak zauważmy, że ta automatyka naprawdę tutaj daje dużo i brzmi to już zupełnie dużo tłuściej.
Nieco wysokich częstotliwości jeszcze odejmuję. Nasza 808 jest gotowa, zobaczmy, jak spisuje się w akcji. Postanowiłem jednak dodać nieco tych wysokich częstotliwości, czyli ich po prostu nie odejmować. Moim zdaniem brzmi to znacznie lepiej. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się przyda i zainspiruje was do samodzielnego tworzenia brzmień. Jeśli coś było niejasne lub macie jakieś dalsze pytania, oczywiście komentarze są wasze. A jeśli film się podobał, zostaw łapę w górę, subskrybuj i dzwoneczek. Przypominam, że za tydzień będzie rap, za 2 tygodnie beatbox, a z produkcją muzyczną wracamy za 3 tygodnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Big up! Mówi do was Niti Nit, 24 bity. <laughs>